Na tej drodze właśnie tak spotkał ksiądz między innymi księdza Józefa Popiełuszka, już naprawdę świętego.
Tak.
Więc i słyszałem taką historię, że jak wyglądało to, powiedzmy, podzielenie się, że ksiądz został kapłanem NZS-u, a ksiądz Popiełuszko został Solidarności. Jak to wyglądało ten moment tych relacji, jak ksiądz to wspomina, tamte czasy, początki?
Tak. W 10 lat, w dziesięciolecie zakończenia Soboru Watykańskiego II odbyło się posiedzenie komisji soborowych i na to posiedzenie przywołano tak zwanych audytorów świeckich. I był na tym spotkaniu pan profesor Stefan Świeżawski. To był 1977 rok, dziesięciolecie zakończenia Soboru. I Giancarlo Brasca, bardzo świątobliwy człowiek i bardzo wybitny katolik, intelektualista wielkiej miary, on zaczepił pana profesora Świeżawskiego i zapytał go, dlaczego nie pracuje się w Polsce z laikatem. I ten jak wrócił, to rozmawiał z kardynałem Wyszyńskim. I kardynał Wyszyński zapytał profesora Świeżawskiego, czy autentycznie uważa, że powinno się zacząć pracę z laikatem. Oczywiście konspiracyjnie, nie było mowy o oficjalnej pracy społecznej z ludźmi, bo mogliśmy pracować w kruchcie, w kościele, w zakrystii, na salce katechetycznej. I on odpowiedział, że tak, że sytuacja nabrała takiej dynamiki, że trzeba myśleć o tym. I Ta rozmowa się odbyła. Przyszedł ten rok 78 z wyborem papieża, to już cały rok stracony był.
W jakim sensie stracony?
W tym sensie, że nie było na nic innego czasu, tylko trzeba było się tym wydarzeniem zajmować.
Pielgrzymka.
Tak. Przyszedł rok 79 z pierwszą pielgrzymką Jana Pawła do tego i jesienią 79 roku wezwał nas ksiądz kardynał Wyszyński do siebie i Jurka przeznaczył do, powiedzmy, Solidarności, do struktur, prawda, robotniczych, a mnie do wszystkiego innego. No i tak to zostało i tak to trwa. No, zresztą byłem obecny, blisko byłem tych różnych struktur konspiracyjnych, antykomunistycznych i również młodzieżowych. Więc kiedy powstawał NZS, to właśnie z tych struktur on się wyłaniał.